Miniony weekend był wyjątkowy dla polskiego futbolu amerykańskiego. W Atlas Arenie w Łodzi reprezentacja Polski rozegrała swój pierwszy oficjalny międzypaństwowy mecz. Biało-czerwoni przegrali ze Szwecją 14-27. W całym spotkaniu to Polacy zdobyli więcej yardów od Szwedów. Kary i błędy indywidualne zadecydowały jednak o zwycięstwie gości. W sztabie szkoleniowym biało-czerwonych pracuje poznaniak. To Karol Siliwoniuk, który ocenił dla nas debiut reprezentacji.
Szwecja to jest ósma drużyna według rankingu światowego, tak. U nich program futbolowy trwa już 30 lat. Mieliśmy szansę na wygraną, na pewno chcieliśmy wygrać, tak? Przede wszystkim w tym debiucie to byłby idealny debiut, wygrana kadry Polski seniorów, ale przegraliśmy w dobrym stylu, tak? I na pewno pokazaliśmy przede wszystkim, że cała Europa patrzy na Polskę, bo jeżeli chodzi o futbol, to Polska jest liderem teraz w Europie, tak? Wszyscy nas patrzą, Szwedzi byli zachwyceni w ogóle całą oprawą, jak to było zorganizowane, kibicami, tak? No bo przyszło 6 tysięcy kibiców na pierwszy mecz, no ja myślę, że to jest dużo, tak? I myślę, że po prostu no, wszystko dopisało, tak? Była świetna atmosfera, świetny mecz i świetni ludzie. Myślę też, że troszeczkę nas zżarła trema, tak, jeżeli chodzi o zawodników, bo to jest jednak debiut i każdy sportowiec marzy o tym, żeby zagrać z orzełkiem na piersi, tak, więc myślę, że przegraliśmy po prostu przez brak doświadczenia.
Byliśmy jak ciuchcia do Milanówka, jesteśmy jak Ekspres, a chcemy być Intercity, mówili po meczu zawodnicy naszej kadry. Futbol amerykański wychodzi w naszym kraju z cienia. Polska Liga Futbolu Amerykańskiego została powołana do życia w 2006 roku. W najwyższej klasie rozgrywkowej gra jeden zespół z naszego miasta. To Kozły Poznań. Inna drużyna, Patrioci Poznań, dopiero raczkuje i skupia się przede wszystkim na szkoleniu młodzieży.